Musimy chcieć żyć razem.
Men vi skal ville hinanden.
A w Danii jest tak, że jeśli demokracja i religia wchodzą ze sobą w konflikt, to religia musi ustąpić.
Og i Danmark er det sådan, at hvis demokrati og religion støder sammen, så er det Gud, der har vigepligt.
I dlatego do ludzi, którzy tu przybyli i popełniają przestępstwa, nie powinniście tu być.
Og derfor til de mennesker, som er kommet hertil og begår kriminalitet. I skal ikke være her.
Nie chcemy waszej szaleńczej jazdy.
Vi gider ikke jeres vanvidskørsel.
Nie chcemy waszej kultury dominacji.
Vi gider ikke jeres dominanskultur.
Niszczycie najpiękniejszy kraj na świecie i po prostu nie możecie mieć do tego prawa.
I ødelægger verdens dejligste land, og det skal I simpelthen ikke have lov til.
Nikt nie potrafi zrozumieć, dlaczego iracki mężczyzna skazany za brutalne pobicie niewinnej osoby kijem golfowym nie może zostać wydalony, albo dlaczego wcześniej karany mężczyzna z Kosowa, skazany za wieloletnie znęcanie się nad swoimi dziećmi i małżonką, ma mieć pozwolenie na pozostanie tutaj.
Der er ingen, der kan forstå, hvorfor en irakisk mand, der er dømt for brutalt at overfalde en sagesløs person med en golfkølle, ikke kan udvises. Eller hvorfor en tidligere straffet mand fra Kosovo, der er dømt for igennem flere år at have mishandlet sine børn og sin ægtefælle, skal få lov til at blive her.
Rząd proponuje więc, aby cudzoziemcy byli w przyszłości wydalani, jeśli popełnią poważne przestępstwo i zostaną skazani na co najmniej rok więzienia.
Regeringen foreslår derfor, at udlændinge i fremtiden udvises, hvis de begår alvorlig kriminalitet og idømmes mindst et års fængsel. Og det er uanset, hvilken tilknytning de har til Danmark.
I to niezależnie od tego, jakie mają związki z Danią.
Og dermed bliver det helt klare udgangspunkt, at hvis man for eksempel dømmes for voldtægt, eller grov vold, eller en anden form for det, vi kalder alvorlig kriminalitet, så er det slut med at være her i Danmark.
Tym samym jasną zasadą stanie się, że jeśli ktoś zostanie skazany na przykład za gwałt, ciężkie pobicie lub inną formę tego, co określamy jako poważną przestępczość, to jego pobyt w Danii dobiega końca.
Takket være en stram dansk udlændingepolitik, og hvor vi allerede går til kanten af konventionerne, så udviser vi allerede i dag mange af de udlændinge, der desværre er kommet hertil og begår kriminalitet.
Dzięki surowej duńskiej polityce imigracyjnej, w ramach której już dziś działamy na granicy dopuszczalnych przepisów, wydalamy wielu cudzoziemców, którzy niestety przybyli tu, by popełniać przestępstwa.
Når vi nu kan gå videre, så skyldes det, at det før jul lykkedes Danmark, sammen med Italien og sammen med opbakning fra syvogtyve lande til en ny fortolkning af den europæiske menneskerettighedskonvention.
Możemy teraz pójść dalej, ponieważ tuż przed świętami Bożego Narodzenia Danii wraz z Włochami udało się zdobyć poparcie dwudziestu siedmiu krajów dla nowej interpretacji Europejskiej Komisji Praw Podstawowych.
Nu skal det først og fremmest være befolkningerne og ofrene, der skal beskyttes, og ikke gerningsmanden.
Teraz przede wszystkim to społeczeństwo i ofiary mają być chronione, a nie sprawca. A ty, chcesz tego samego w Polsce, czy wolisz inną drogę? Lajkuj i udostępniaj, jeśli uważasz, że czas na surowe zasady wobec nielegalnych przestępców imigrantów.